Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam przede wszystkim w pierwszej kolejności moich stałych widzów, stałych subskrybentów. Bardzo się cieszę, że jesteście, że mnie słuchacie, że mnie oglądacie i oczywiście mam nadzieję, że Wasze grono będzie się powiększać. No i przy okazji witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Zachęcam, zapraszam do wysłuchania i mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, a jeśli Wam się spodoba, to mm, zachęcam do subskrypcji, do dołączenia do mojego zacnego grona e, widzów, subskrybentów. Będzie mi bardzo miło, a Was czeka, czeka, no, Was, Wam zajmie to dosłownie chwilkę, a, a mi naprawdę sprawi ogromną przyjemność. Dobrze, kochani, kochani. I teraz taka informacja głównie do moich właśnie stałych widzów, dotycząca, kochani, czytań codziennych, horoskopu codziennego. Nie będę tutaj czas, czasu marnować na tym nagraniu. Odsyłam do opisu lub do komentarzy. Jeszcze zobaczę, gdzie Wam tą informację tutaj udostępnię, ale w komentarzu lub w, właśnie w opisie tego nagrania jest pewne wyjaśnienie na temat czytań codziennych. Także tutaj nie będziemy marnować czasu. Jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Dobrze, kochani, dzisiaj mam takie czytanie typu bezterminowe dla każdego znaku zodiaku. To, jak wiecie, ja sobie lubię dzielić <laughs> nagrania na pół, czyli to nagranie jest skierowane do, znaczku, do znaków od barana do panienki. Będziemy dzisiaj takie szybkie mm, czytanie bezterminowe, czyli bez względu na to, kiedy trafisz na to nagranie, to jest ono aktualne. Którego potwora naszego życia, który jest obecny w naszym życiu, nie karmić. Czyli, kochani, coś, co nas zatrzymuje, co nam blokuje drogę do przodu i coś, co czasami dosłownie przeszkadza, a my sobie nie zdajemy z tego sprawy. Hmm? Także na pewno mamy czasami coś takiego, dlaczego to się tak dzieje, nie? Dlaczego coś mnie zatrzymuje, dlaczego ja nie mogę ruszyć z czymś do przodu, a dlaczego ciągle ja tkwię w jakimś tam martwym punkcie i nie potrafię się tego uwolnić. I kochani, to, to, to czytanie ma na celu przede wszystkim uświadomienie nam, jaki to jest potwór, jaki potworek dosłownie nam przeszkadza. Jeżeli sobie oczywiście już uświadomimy, jaki to potworek, to wtedy wiemy, jak się go pozbyć, jak z nim walczyć. Także jeśli jesteście ciekawi, co Was blokuje, co Was powstrzymuje, co Wam najbardziej w życiu przeszkadza, dosłownie, czy to psychicznie, czy właśnie w życiu osobistym, zawodowym i tak dalej, to zapraszam. <laughs> Dobrze, kochani, zaczynamy od baranka. Baranku, zobaczmy, jaki potworek <laughs> przeszkadza Ci najbardziej w życiu i zobaczymy, w jaki sposób możesz się go pozbyć i, i, i dlaczego Ci przeszkadza też, tak? Ale głównie jaki potworek przeszkadza barankowi w ruszeniu do przodu. Zaglądamy, kochani, szybciutko. Baranku.
Kurczę. <laughs> Baranku. Baranku, jeżeli macie osobę typu bluszcz, wiecie, taka, która mm, uczepiła się Was dosłownie, nie? Tak się przyssała, jak pijawka dosłownie, tak uzależniła się od Was, nie? I w ogóle jest taka nadgorliwa wobec baranka, to kochani, to jest właśnie ten Wasz potwór. Ta osoba, która Was zatrzymuje, blokuje i nie pozwala Wam się rozwijać, która Wam nie pomaga e, robić coś dla siebie, kochani. Jeśli macie, kochani, taką osobę, mogą to być dotykalne rybki, ale nie muszą oczywiście. Raczej kobieta, kochani. I no, nie lubię tego mówić, ale bardzo często w karcie tutaj księżyca ja często widzę mm, taką, wiecie, toksyczną matkę, nadgorliwą matkę. Mhm. Więc jeśli jakiś baranek ma, to może warto się zastanowić, czy ta mama e, no tutaj nie jest zbyt taka wpływowa, no, czy za bardzo nie chce wpływać na Wasze decyzje, na Wasze życie, baranki, nie? Bez względu na to oczywiście, ile macie lat, no bo wiadomo, e, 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 mamy zawsze będą nas traktować jak małe dzieci. Więc tu jest taka, kochani, informacja dla baranków. Kochani, ale z drugą stronę, Wy się też, baranki, zastanówcie, czy Wy nie jesteście tym człowiekiem bluszczem, czy Wy za bardzo kogoś się nie uczepiliście, nie trzymacie się kurczowo jakiejś jednej osoby, czy nie pojawiło się jakieś uzależnienie do jakiejś osoby, kochani, raczej kobiety, ja to podkreślam, i po prostu nie umiecie się uwolnić z tej relacji. A ta relacja niczego dobrego nie wnosi, mam wrażenie. I to Was właśnie zatrzymuje. Więc tu jest taka pierwsza informacja, kochani. Może to właśnie dotyczyć jakiejś kobiety, matki mm, i trudno się tego po prostu y, pozbyć, tak? Wam trudno się uwolnić od tej osoby. Czy, czy to właśnie Wy jesteście mm, to uzależnieni od tej osoby, czy ona od Was, ta osoba. Trudno po prostu to puścić, zrezygnować z tego. Nie chcę, kochani, nic mówić, ale powiem, może to być jakaś kobieta, kochani, w ukryciu. Kobieta tajemnica, czyli no, co tu mówiąc wprost, kochanka. Jeżeli ktoś ma, no to tutaj też jest jakiś problem, który zatrzymuje, blokuje. Mhm. I który tutaj troszeczkę w życiu przeszkadza niektórym baranku, kochani. Jakimś barankom, już pomijając tą kobietę, te, tych ludzi, którzy Was otaczają, mm, jakaś tajemnica. Któremuś, jakiemuś barankowi tu ciąży, przeszkadza wiedza na temat czegoś, czego baranek wiedzieć nie chciał, być może nawet wiedzieć nie powinien, ale to wie i musi tą tajemnicę zachować dla siebie. Mhm. I ta tajemnica ciąży, przeszkadza barankowi. Tu jest ten potworek, więc warto by było tutaj troszeczkę, e, nie wiem, mhm. może z jakimś specjalistą, kochani, mhm, bo czasami są takie informacje, które musimy w sobie zdusić i wiemy, że my nie możemy tych informacji sprzedać nikomu, prawda? Sprzedać, jak to brzydko zabrzmiało, w cudzysłowie oczywiście sprzedać. I tutaj niektóre baranki mają aż problem właśnie z zachowaniem, znaczy nie tyle z zachowaniem tej tajemnicy, tylko z mm, problem z tym, że coś wiedzą na jakiś temat, no ale muszą to zachować dla siebie, więc tutaj warto by było jakiegoś rozwiązania, kochani, poszukać.
I kochani, kolejna ciemna strona mocy, która baranka dosyć mocno blokuje, która mu przeszkadza, to kochani, jakieś problemy z pieniędzmi, być może jakieś wydatki się pojawiły, do których się ktoś nie przyznał. No nie chcę nic mówić, czy to przypadkiem ktoś nie przegrał w jakieś gry, maszyny i tego typu sprawy pieniędzy, ale to już oczywiście Wy sobie zweryfikujecie. Tu jest jakiś problem, problem finansowy. I kochani, ktoś ukrywa jakąś ciemną stronę osobowości. Mhm. Więc jest jakaś tajemnica, być może jakieś uzależnienie od czegoś, od kogoś, od jakichś używek, jak tutaj jak najbardziej. I ktoś po prostu kurczowo się trzyma tego przeświadczenia, że ja nie, ten problem mnie nie dotyczy, że ja przecież nie jestem uzależniony, nie? Więc tutaj też trzeba się zastanowić i także nie wiem, czy to Wy baranki, czy ktoś z Waszego otoczenia, ale yy, tak jak mówiłam, ten potworek, ten potworek, ten potwór Wam przeszkadza w życiu, dokucza i tak jak mówiłam, jeśli sobie go uświadomicie, być może mm, będziecie wiedzieli, jak z tego wyjść, nie? To jest kurczowe trzymanie się, kochani, czegoś, co barankom nie służy i co być może jest okryte, owiane bardzo dużą tajemnicą i trudno do tego dotrzeć. Mhm. Więc tutaj musicie bardzo głęboko wejrzeć w swoją osobowość, w swoje życie i w mm, ludzi wokół Was, którzy Was otaczają. Także baranki, baranki, tego potwora nie karmimy, warto się go pozbyć. Także taka dla Was e, informacja. Dobra. Dobrze, kochani, zobaczmy byczek, byczek, zobaczmy, jakiego potwora nie powinien już karmić e, zodiakalny byczek. Mhm, zobaczymy. Uświadomienie sobie, pamiętajcie, e, tych złych wpływów, złych ludzi czy złych sytuacji e, w naszym życiu. Czasami mm, oczywiście pokazuję drogę, jak sobie z tym poradzić i jak pójść dalej, prawda? Czyli co zatrzymuje byczka? Byczku, zobaczmy, co może zatrzymywać Ciebie i czego już nie karmić w swoim życiu. Czego? Czego? Niech to sobie dosłownie umrze śmiercią naturalną. Mhm, byczku, zobaczmy. <coughs> Byczki przeszłości. <laughs> Waszym potworem jest przeszłość, którą być może za bardzo dokarmiacie i ona sobie rośnie w siłę, zamiast dosłownie umierać. Mhm, śmiercią naturalną, zamiast odchodzić, oddalać się do Was. Kochani, ktoś z przeszłości. Ktoś, kto sobie przypomniał o istnieniu byczka. Ktoś, kto będzie chciał się z Wami, moi drodzy, skontaktować lub już się z Wami kontaktuje, lub już to zrobił. Mhm. Nie wiem, byczki, być może kontaktujecie się z kimś, kogo dawno nie widzieliście i to może być były partner, może być była partnerka, może być ktoś z dzieciństwa, jakiś przyjaciel, ktoś, kto miał dla Was mm, duże znaczenie, jakieś takie emocjonalne, mam wrażenie. Mm. <coughs> Spędziliście ze sobą sporo czasu, macie z tą osobą dużo wspomnień I ta osoba z jakiegoś powodu wraca, pojawiają się wiadomości od tej osoby. Mhm. I byczek, no, mam wrażenie, że odpowiada na te wiadomości i ta znajomość z przeszłości, ona się teraz szybko rozwija. Więc to jest ten potwór, który byczek nie powinien mm, karmić. Mhm. Lepiej przerwać tą, kochani, znajomość, bo no, powiem Wam, że to może zakłócić spokój, taką harmonię, jaką sobie wypracowaliście dotychczas. Tym bardziej, kochani, że to była relacja karmiczna. Mhm. To była relacja, kochani, karmiczna i ja czuję, patrząc tutaj na tę energię, że byczek, Wy już przepracowaliście, kochani, tą karmę. Ta lekcja jest odrobiona na piątkę z plusem, więc, kochani, ja nie widzę sensu, żeby po, po raz kolejny <coughs> wchodzić w tą znajomość. Nie, kochani. Mhm. Mam wrażenie, moi drodzy, że nie ma sensu, nie ma sercu, bo, sensu. Ja wiem, że te znajomości z przeszłości, tym bardziej jeżeli one, wiecie, miały takie emocjonalne dla nas były, no to mogło być takie fascynujące, nie? Że ojejku, ja, ja chcę to jeszcze raz, bo ja mam cudowne wspomnienia, bo my się kiedyś kochaliśmy, bo my się kiedyś uwielbialiśmy, bo my spędziliśmy ze sobą super fajne chwile, ale tu jest, kochani, może spowodować u Was takie przytłoczeniem, takie przytłoczenie nadmiarem bodźców. Tu się tego będzie działo za dużo, za szybko i to Was zamiast, wiecie, rozwijać, nie? To Was zatrzyma w miejscu, o ile nie przysporzy Wam jakichś problemów w obecnych relacjach, w rodzinach i tak dalej. Więc, kochani byczki, ten potwór nie jest dla Was, być może, no, no jest tak, to jest, jest ta fascynacja. Jest, widzę, że to takie przyciąganie, jak magnes to Was ciągnie, Wy byście chcieli, ale byczki, mm, troszeczkę jednak bym tutaj powiedziała, że te energie, te karty troszeczkę Was ostrzegają właśnie przed potworami przeszłości, których lepiej, jak ja zawsze mówię, przeszłość to jest przeszłość, ona była, minęła. Lepiej jej nie karmić, lepiej zobaczyć, co jest przed nami, niż to, co było za nami, nie? Także byczki, no, także kto musiał to usłyszeć, to usłyszał i mam nadzieję, że rozumiecie ten przekaz. Także tak dla byczków. Dobrze, kochani, e, bliźnięta. Zobaczmy bliźnięta, jakiego potwora nie powinny karmić właśnie zodiakalne bliźnięta. Co może Wam przysporzyć trochę problemów, co może Wam zablokować drogę do przodu, e, zatrzymać w miejscu i co może Wam wyjątkowo przeszkadzać. Zaglądamy, kochani. Bliźnięta. Mhm. Dobra. Hmm. Nie wiem, kochani, lew, jeśli macie lwa. I teraz tak, kochani, zastanówcie się, moi drodzy, jeśli macie lwa, podkreślam, czy ten lew jest Wam do życia potrzebny, do szczęścia i tak dalej, co? Jeżeli tylko ten lew odchodzi od jakichś bliźniąt, no to mm, czy jest sens z nim zostać? Mm? Czy jest sens o niego walczyć? A jeśli, kochani, nie odchodzi, to zadajcie sobie pytanie, czy jest sens z nim zostać też? Czy jest sens właśnie zostać z tym lwem, czy nie lepiej od niego odejść? Bo tutaj coś z tym lwem jest nie tak, nie? Coś tu jest nie tak. Jeśli macie, ale kochani, powiem Wam tak. Wy taki autosabotaż sobie uprawiacie, widzę. I to, to jest Wasz potwór, którego karmicie od jakiegoś czasu, a nie powinniście. Mhm. I temu to w ogóle już trzeba odciąć w ogóle, nie? Drogę do pokarmu, nawet do, do wodopoju, bo kochani, czy Wam się naprawdę wydaje, że szczęście się od Was odwróciło? No? Hmm? Że wszystko idzie źle, że wszystko jest nie po Waszej myśli, że w ogóle Wy sobie to wszystko inaczej wyobrażaliście. Mało tego, czy Wam się wydaje, bliźnięta, że Wy nie zasługujecie na szczęście? No, bo ja tak mówię, tu ja widzę autosabotaż i to jest taki potworek, gdzieś tam w Was w środku siedzi, czy tam na ramieniu nawet i stuka Was to chwilę, tam gdzieś w ucho i, i ty nie zasłużyłeś, tutaj wcale nie jest dobrze, tu jest źle, tu jest kompletna lipa, a, a, a tak naprawdę wcale tak nie jest, kochani, wy tu macie to słońce, tylko wy się dosłownie plecami odwracacie od tego słońca, tak jakbyście dosłownie uważali, że wy nie zasługujecie na to. Hmm? To jest takie zamartwianie się, nie wiem. Takie wyczuwam, kochani, takie zadręczanie się na siłę dosłownie, zamartwianie się na zapas. Taki, wiecie co? Obłęd, obłęd takiego dowodzenia, że wszystko idzie źle, gdy w rzeczywistości wszystko idzie dobrze. Tu jest to słońce, kochanie. Kochani, tu, tu, tu nic wam nie grozi. Jest bezpiecznie. Mhm. Jest bezpiecznie, tylko po prostu bliźnięta, no na siłę sobie wmawiają, że wcale nie jest, nie? No tu słońce świeci, a oni tłumaczą, że jednak deszcz pada. <laughs> Także bliźnięta, tego potwora nie karmcie, ten potworek jest zły, niedobry i on Wam tutaj przeszkadza. Wszelkie złe myśli najlepiej odganiać od siebie. Zwrócić uwagę na to, te, na te małe, drobne rzeczy, kochani. Dzieci, jeśli macie, ile radości Wam sprawiają, jakaś rodzina, być może, nie wiem, ostatnio jakieś odkryliście nowe hobby, być może no, słoneczko dosłownie za oknem świeci. Wszystko niech Wam sprawia radość, ale nie autosabotujcie tego, co w życiu jest piękne, co Wam się udaje, bo Wy tak na zapas dosłownie, nie? Na zapas, nie? No to może i fajnie, może i fajnie, ale, ale trochę się boję, że jutro będzie gorzej. Więc bliźnięta, mm, tu, tu, to Wam przeszkadza najbardziej w życiu. To Was blokuje i Was troszeczkę tak zatrzymuje w miejscu. Także, no. <laughs> Także wiecie, co robić, nie? Małe rzeczy i świećcie, kochani. Zobaczcie, że to słońce naprawdę jest nad Wami, świeci nad Wami i wszechświat wcale nie chce dla Was źle. <laughs> Dobrze, dobrze, kochani. Raczek, raczku, zobaczmy, jaki potworek Ciebie zatrzymuje, jaki potworek Tobie przeszkadza i, i, i blokuje drogę. I kogo nie karmić, czego nie karmić, czy to osoba, czy to wydarzenie, czy to ty sam. <laughs> Zobaczmy, ok. Raczek. Raczku, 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 niebo raczku.
No tutaj tak kilka potworków macie, kochani. Kilka. I to jest tak, niecierpliwość, nadpobudliwość, niepokój. Mhm. To są Wasze potwory, które Wam najbardziej przeszkadzają w życiu i które Was, was blokują. W rozwoju osobistym i tak dalej. Raczki, kochani. Być może ktoś z Was na coś czeka, na kogoś, nie? Nie wiem, na rozwiązanie jakiegoś problemu, na koniec jakiejś sytuacji w Waszym życiu. I Wy tak sobie czekacie, jesteście zniecierpliwieni. I wiecie co, ja Was tu tak widzę, jakby tak, nie wiem, stoi, stoicie tacy rozdygotani, rozglądacie się nerwowo, nie, wokół, przestępujecie z nóżki na nóżkę, e, idziecie od okna do okna, tak jak wiecie, jak czeka się czasami na kuriera, nie? E, I, i, i dosłownie z ok-, od okna do okna przyjedzie, nie przyjedzie, a mówił, że o tej, a, a go ciągle nie ma i Wy tak sobie na coś ciągle czekacie, kochani. I to tak samo jak właśnie z tym czekaniem na tego kuriera. Zostajemy w domu, nie, bo napisał tam es em es-a, dostaliśmy, że on ma przyjechać i zostajemy w domu, rzucamy wszystkie obowiązki, bo kurier ma przyjechać, tak? I my czekamy na niego. I u Was dosłownie, raczki, w ten sposób to wygląda. Takie mam, kochani, wrażenia, że zatrzymujecie się, swój rozwój, wszystkie inne sprawy tylko po to, żeby jakaś sprawa się rozwiązała, jakaś osoba się do Was odezwała, nie wiem, na co tam czekacie, ale to jest bardzo duże zniecierpliwienie i to wyczekiwanie. To rozglądanie się za rozwiązaniem tego problemu, kochani, zatrzymuje Was, kochani, w miejscu i dosłownie jakbyście mieli te związane ręce, ręce, nogi, oczy, uszy, wszystko i, nie wie, i zatrzymali się tylko tutaj, że coś się musi rozwiązać, coś się musi rozwikłać i nic innego nie robię, tylko na tym i wyłącznie się skupiam. Raczki, ten potwór Wam absolutnie nie służy. Wygonić go, nie dokarmiać go, kochani, zdjąć klapki z oczu, bo być może nawet Wy tego nie dostrzegacie, że Wy czekacie na coś, a jednocześnie zatrzymujecie się w życiu, w rozwoju osobistym, tak? Obok tego czekania, tego zniecierpliwienia, obok tego problemu, który jakiś tutaj macie, nie wiem jaki, Wy wiecie najlepiej, pamiętajcie, że istnieje jeszcze inne życie i trzeba się dokładnie rozejrzeć i nie pozwolić, żeby to zniecierpliwienie, ta, taki niepokój, tu jest też dużo niepokoju, żeby Was zatrzymywał. Tu jest taki dla Was potworek, którego warto pokonać. No, także zagłodzić. <laughs> Także raczki, raczki, no, mam nadzieję, że, że, że jasny jest ten przekaz dla Was. Dobrze, kochani. Zobaczmy dalej. Lew, lew. Zobaczmy, jakiego potwora nie powinien dokarmiać zodiakalny lew. Jaki potwór go zatrzymuje, jaki mu przeszkadza, a być może lew nawet o tym nie wie. Mhm. Którego potwora warto zagłodzić? Lewku, zobaczmy. Lewku, lewku, lewku. Mhm.
<laughs> Nie wiem, lewki, mieliście ostatnio jakiś spór o pieniądze z kimś? Mhm. Nie wiem. Pożyczyliście komuś? Jakaś pożyczka, jakieś pieniądze, kochani. No. Mm. Lewki, i teraz tak, jeżeli macie jakąś osobę, której pożyczyliście ostatnio pieniądze lub, nie wiem, wy od kogoś pożyczyliście te pieniądze, prawda? I macie taką osobę, z którą po prostu z powodu tej pożyczki, tych finansów, tych pieniędzy dosłownie macie napiętą sytuację, wręcz kłótnię, no to tu jest taka podpowiedź od kart, warto by było tu się dogadać, roz-, spróbować rozwiązać ten problem, zakończyć um, ten konflikt, jakoś wszystko sobie powyjaśniać, bo y, tu jest coś, co zatrzymuje lewka dosłownie w miejscu. Mhm. Być może jakiś lew um, czuje takie rozdrażnienie z powodu wydatków, które są. No wiadomo, są czasy, jakie są czasy, jakie są, no nie są dosyć pocieszające jak na razie, ale i tu takie rozdrażnienie i tutaj takie rozdrażnienie trzyma lewka w miejscu. Jest, kochani, jakiś lew gdzieś, który swego czasu pomógł komuś, nie? Okazał dobre serce, wsparcie. I teraz z tą osobą ten lew ma jakieś nieprzyjemności. Mam wrażenie, że ktoś nadużył dobroci lwa. I to y, lew po prostu nie może się z tym pogodzić, tak? Jakiś lewek gdzieś ma jakieś takie, we, takie wewnętrzne w sobie takie rozdrganie, taką nerwowość, taką agresję aż, że pomogłem, byłem dobry, okazałem serce, okazałam serce, a ktoś tego nie docenił, olał mnie i, i, i jest, jest, no, no jest spina z tą osobą, dosłownie, kochani. I to jest ten potwór, kochani, u Was lwy, który po prostu mm, troszeczkę, wiecie, zamyka Wasze serce, zamyka Waszą dobroć, nie? Bo Wy się już dosłownie raz się sparzyłem i nie chcę się sparzyć po raz kolejny. I lewki, zastanówcie się, nawet jeśli są takie sytuacje, bo są, bywają oczywiście, zastanówcie się, czy warto, czy warto właśnie tą, to, tym nerwem, tym żalem, tym, tą agresją nawet do tej osoby, która, no wiadomo, troszeczkę być może wykorzystała jakiegoś lwa, nie? Nadużyła jego dobroci, kochani. Czy to jest warte tego, żebyście naprawdę zamykali w sobie tą swoją dobroć serca, bo wy tutaj, tu jest pokazane, że wy jesteście jak najbardziej hojnym, tak? Hojn, hojnymi osobami. Wy chcecie pomagać, ale po prostu tak, tak jakby zamknęło wasze serce, waszą, waszą dobroć została przyblokowana przez tą jedną sytuację, jedną osobę, kochani. I to jest ten potwór, którego warto to teraz naprawdę zagłodzić. Nie. Wyrzucić go. Co z tego, że jedna osoba nie doceniła, ale trzy inne potrafią, być może po-, będą potrafiły docenić. Więc lewki, jeśli to jest ten wasz potwór, to pamiętajcie, że mm, to, że ktoś nas raz skrzywdzi, nie znaczy, że wszyscy będą nas krzywdzić. Więc tutaj warto mm, na to zwrócić uwagę.
Także lewki, dobre, dobroczynność, dzielenie się, wsparcie zawsze, zawsze jest w cenie. <laughs> Być może nie dla nie wszystkich, ale naprawdę jest dużo więcej osób dobrych niż nam się wydaje. <laughs> Także okej. Dobrze, kochani, panienka. Zobaczmy panienka, jakiego potwora nie powinna dokarma, dokarmiać, kogo powinna lub co powinna zagłodzić w swoim życiu, aby jej życie było łatwiejsze i spokojniejsze. Zaglądamy do panieneczki już szybciutko, kochani. <coughs> Panienki, ja nie chcę nic mówić, ale takim potworkiem, <laughs> który trzeba, <laughs> którego trzeba pozbyć się ze swojego życia, no to, to jesteście... No panna jest sama dla siebie trochę potworkiem. <laughs> No chyba że ma drugą pannę, nie? Ale, ale nie, jeśli macie drugą pannę, to się jej nie pozbywamy. Zaraz, chwileczkę, po kolei. Panienki, ja tutaj widzę strach. Strach przed, przed przerwaniem samotności. Strach przed, ale takiej samotności, wiecie, tej swojej samotności, tam w środku, wiecie o co chodzi, takiej swojej własnej samotności, strefy komfortu. O, strach przed utratą strefy komfortu, przed y, wyjściem z jakiejś izolacji, przed otwarciem się przed światem, przed, y, nie wiem, utratą niezależności. Takiego potwora panienka sobie tutaj wyhodowała i, i, i wytresowała wręcz, bo tutaj panience jest samej ze sobą dobrze, samemu ze sobą świetnie, świetnie sobie radzę, moja strefa komfortu, mm, mój mur, mo-, moja tam, nie wiem, jakaś klatka, w której się świetnie czuję i nie potrafię z niej wyjść, choć czuję, że powinienem, powinnam. Mhm. No, to jest taka wasza zmora, kochani. Taka konieczność... E odcięcia się od tego, że panna uważa, no przepraszam, że to powiem, że panna uważa, że jest najmądrzejsza, najwspanialsza i wie wszystko najlepiej. Mhm. Panienka tak jakby się, kochani, bała mm, powiedzenia komuś lub usłyszenia od kogoś y, słów prawdy. Mhm. Tak, taki strach, kochani, przed tym, żeby stanąć twarzą w twarz, dosłownie z, przed samym ze sobą, przed samą, samym, samą sobą i I powiedzenia dość, tak? Ja się muszę bardziej otworzyć na świat, ja muszę bardziej wsłuchiwać się w słowa innych ludzi, bardziej się wsłuchiwać w swoje potrzeby, a nie zamykać się w sobie i tkwić po prostu w swoim wnętrzu i uważać, że tam jest mi najlepiej. Panienki, dla Was no, specyficzne, taki wiecie, macie takie zamknięci, właśnie, największym potworem dla panienki, dla większości panienek jest zamknięcie w sobie i niedopuszczanie do siebie innych, kochani, ludzi. I tu jest pies pogrzebany, że tak powiem. Kochani, najwyższa pora przeciąć dosłownie to, ten mur, rozwalić dosłownie, czy tam z główki, czy tam z pięty, nie wiem, czy innym kamieniem rzućcie w ten mur i niech on się rozwali, kochani, i dopuśćcie wreszcie do siebie innych ludzi, którzy naprawdę chcą wejść, prawda? Trzeba się od czegoś odciąć, odciąć się przede wszystkim od samotności.
Tak, panienki? Tu jest dla Was taka informacja. Najwyższa pora, e, właśnie, to Was blokuje, że Wy jesteście zamknięci, zamknięte w sobie e, i uważacie, że Wam jest tutaj dobrze. Jest dobrze, na swój sposób jest dobrze, tak? Jeśli jesteśmy pogodzeni, dogadani sami z sobą i spędzamy fajnie ze sobą czas, ale tych ludzi, tej przestrzeni nam tutaj brakuje. Więc panienki, tutaj też się zastanówcie, czy ten potworek właśnie najbardziej Was nie blokuje i przez to czasami czujecie się, że no, mogłoby być lepiej, tak? Także warto, panienki, tego potworka teraz no dosłownie mhm, pogonić z naszego życia. Niech ta samotność, taka na siłę troszeczkę mam wrażenie, niech wreszcie będzie przecięta e, i dopuśćcie do siebie innych ludzi e, i otwórzcie się bardziej na świat. <laughs> Także w ten sposób. I okej, kochani, Panienka zakończyła to nagranie. No i co, kochani? Przede wszystkim życzę Wam, żeby te potworki, tu mam takie dosyć sympatyczne potworki mojego synka, <laughs> pożyczył mi, no oczywiście z wielką chęcią, i niech będą takie sympatyczne, nie? Żeby być może, no mówię, być może niektórych trzeba zagłodzić, niektóre potworki trzeba wygonić, a niektóre po prostu bardziej oswoić, niech one będą łagodniejsze i będzie super. Więc życzę Wam, kochani, żeby było ich jak najmniej i żeby nic, ale to nic i nikt nigdy nie blokowało Wam drogi naprzód. Także tego Wam życzę. I teraz żegnam się grzecznie. Pa!